Witam was na moim kanale, jest ze mną kolega Adam.
Byłem też w poprzednim odcinku.
Tak, jak zwał, tak zwał, jedziemy dalej.
I jedziemy z tym.
Masakrą. Ciekawe, co dalej będzie za impreza. Tutaj kurwa drzwi zamknięte.
Łukasz, no jak to impreza jaka? No z tobą najlepsza.
No wiadomo. Ludzie! Jeszcze patrz! Panienki wróciły. Chodź, chodź, chodź. To było piękne. <laughs> Jak nie noga, to ręka. O, skurwysyn. No.
Dawaj nas niego spluwę. Kurde syna.
No, tylko trzeba sobie trafić. Nie mam przybliżenia? To dupy. Chyba nie mogę przybliżyć. Szkoda. Kurwa.
Gwiazdka. To nic nie da gwiazdka.
Pieprzyć ich.
Nic się da.
Wykroimy ich tak.
Weź gwiazdkę do niego napierdalaj.
Czekaj, bo ja nic nie widzę. Będę gwiazdką, chodź tu. Żegnamy.
Możesz od niego spluwę wziąć, czy nie?
Nie wiem, gdzie on kurwa, ale gdzie on miał tam spluwę?
Spróbuj od niego broń wziąć.
Ale dziwię się, przecież to jest spluwa. Powinno być serce. Aha, tak to się zmienia też. Mogę zrobić tak. Aha, dobra, rozumiem. Aha, tak jeszcze mogę używać.
Możesz spluwę i to?
Czekaj, czekaj. Jest! Przybliżanie! A, to już połowa panowie. No, dobra. Trochę głupio, że tak, ale dobra.
Da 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 da.
Wyjdziesz, czy wyjdziesz? Nie wyjdziesz. Bania! O, potworem mnie nazwali! A to akurat się zgodzę. <laughs> Dobra, wytuszymy wszystkich. Najwyżej na potwory widocznie broń nie pomaga. O, panienka z karabinem.
Z baba? Zgwałć ją.
Mam lepszy pomysł.
Co ty zrobiłeś?
Rozjebałem po prostu centralnie to i wszystkich już po prostu rozkurwiło. Ło.
Chytrze. Co ty robisz? Gość by się jeszcze przyszył.
<laughs> Jeszcze mogę chuja pokroić.
Może by jeszcze się uratował życie sobie.
Ale mi się gra podoba. Naprawdę będzie ciekawe. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Poprosimy na fulla. Bo nie mam. Okej. Okay. A to co mamy?
Telewizor.
Klucze. TV.
<clears throat> Oglądaj sobie telewizorek, jakiś serial. A ty weszłeś i da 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 da.
No co no. No, nie zaprosili, no to cóż.
Sam się wprosiłeś.
To już ich problem.
Patrz, ciebie tak zaprosić, rozjebałeś pół domu.
Widzę, jak ja będę. Aha, nie ma do mnie, tylko do widzę.
Łukasz. Ciebie tak zaprosić, rozjebałeś pół domu, no i?
No oni się ciebie boją już ewidentnie.
Ciastko z drużbą. Tak.
Ale by sobie zjadł jakieś ciasto.
Chcę cię zabić. Żłabem. Wszyscy chcą cię zabić.
No jakoś nie widać.
Kurwa! Ja jakoś nie widzę, żeby mnie wszyscy chcieli zabić. No czy na pewno... Chwila, tam była kłódka, o ile dobrze pamiętam. Poszedłem od dupy strony, więc idziemy tutaj.
No tu, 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 tu.
Tu była kłódka. Tu nie ma nic ciekawego już? Nie. Dobra. Dawaj. Chodzimy. Otwieraj.
Zapukaj. A nie tak na chama.
Tak jest.
No Łukasz, no kultury trochę.
No jest kulturalnie przecież, nie? Ale widzę, że tu już bo trzeba coś poniszczyć, bo normalnie...
No nie, no Łukasz, zawsze musisz robić tak.
Wiesz co, tak to ciężko odnaleźć, jak pójdę gdzieś tam, nie wiem gdzie, to zawsze... Tu droga? Tu droga. Chuj, pójdę sprawdzić. Jak coś, to się wrócę. Ciekawość po pierwszy stopień do piekła.
No, to wychodź stamtąd. Chyba że chcesz do piekła iść.
Chcę do piekła. Ciekawy jestem. Czekaj, bo coś tu jest.
Ty, bo tam się coś dzieje.
No właśnie.
O, wpytę.
No właśnie wiem.
Tam musisz dojść.
Chyba.
Tu.
Mhm, tutaj, nie? Tu coś jest?
I weź to gówno od razu zabij, zanim zniesie jaja.
No dobra, tylko kurwa, tu wejścia nie ma. Trzeba iść z innej strony.
O tu.
To na pewno musi być jakieś wejście.
Się wplątasz w jakiś labirynt i będzie...
Spokojnie, w labiryncie byłem.
No, jesteś blisko.
No jestem blisko, tylko...
Kurwa się schował w drzewa jak...
Krew! Karma? No.
A myśmy tu ludzi musieli zabić.
Karma.
No.
94% karmy. Ładnie. Coś odblokowałem chyba. Dobra. Zgubiłem Tak.
Teraz stąd wyjdź, człowieku, i bądź mądry. Mogłeś sobie niteczkę rozłożyć.
A będę nitki rozkładał. Szkoda, że tylko... Woda poprowadzi mnie do góry. Tu coś jeszcze jest, ale nie chcę mi się tego sprawdzać. O, i wróciliśmy na tam, gdzie byłem.
Pararara. Co to, królik?
<laughs> To co się...
Ja pierdolę, to weź, że to zabij. Bo się zbuntują.
Nie no.
No.
Dobra, ale ja tam wolę nie zabijać.
Serduszko mogłeś zebrać. Tu. Ale to się mutują później, wiesz. I później jest taki królik pojebany.
Ale widziałeś kiedyś w grze, <laughs> się kurwa króliki dupcyły?
No, dzisiaj pierwszy raz.
No właśnie, tu jest brama, kurwa. Coś tu jeszcze będzie. Czyli coś ominąłem.
Uff.
Tu jest brama, ale jednak trzeba było iść ten stamtąd.
Ale wiesz jaką on miał piękną śmierć? Jak go zabiłeś w trakcie tego?
Może.
On już dochodził chyba.
Chuj wie. Lepiej, żeby się nie rozmnażały, więcej problemów wtedy. Chociaż dobre są w jedzeniu.
To tylko o jednym. Jedynie jednym.
Nie o jednym.
A bandzioch ci rośnie.
Gdzie tam bandzio jeszcze, nie? No i faktycznie, może mogłem się za... Tam jest brama, której na pewno nie rozwalę. Coś tu musi być. To nigdy nie są...
Na razie są tylko drzewa.
Właśnie, to jest takie pokurwione, że się ciężko ogarnąć.
O, jest jakiś most.
Czekaj, most? Po tej stronie drugiej nie byłem, nie?
Nie, nie byłeś.
Dobra, tu jest rzeka. Jak jest rzeka, to i wyjście musi być. Dobra.
A może to jest rzeka śmierci?
No, jakiś klucz.
Nie.
Kurwa.
Jeszcze to się musiał wziąć.
Nie wiem.
Nawet mamuta tu musieli mieć takie wiesz.
Kryształ Kai.
Wielkie.
Tu. Dobra. Ciekawe, o co chodzi.
Katana.
Nie. Co tu mamy?
To jesteś ty? Ja bym sobie wziął.
Ożywcza rosa. Technika pozwalająca leczyć rany, odzyskając 60 punktów. Tu jest co? Tutaj nie mogę, tu nie. Tutaj ochrona walkarza. Tupie ochrona
Jakby była flaszka, to byś flaszkę wiedział.
Nie piję.
<laughs> Dobra, aby była dwie paczki folii.
Może i tak. A to pewnie to tak, to bym wziął, bo ja palący jestem. Tutaj kolega nie pali, ale ja tak, palę, palę. A zresztą na każdym odcinku, jak wiecie, że palę, więc cały czas.
Łukasz tak skromnie wygląda przed widzami, a tak naprawdę to
Chłopce jak cholera.
wszystko co najgorsze to on.
No nie aż takie najgorsze, ale dobra, dobra, mniejsza o to, jedziemy dalej.
No Łukasz, mam ci wyliczać?
Dobra, nie wyliczam nic. Jedziemy dalej. Otworzę to, co do cholery, czemu, co, czekajcie, coś tu nie gra. Odszukaj i zniszcz. Dobra. Kurwa, czy trzeba się będzie wracać? Tam była wejście jeszcze? Kamień jakiś dostałem. Ale ja się tutaj zapodzieję. Dobra, jeszcze raz pójdziemy w tę stronę, zobaczymy. Sorry, że tak, ale niestety się inaczej nie da, bo nie wiem. Tu jest jakaś droga, chyba. Dobrze widzę?
Nie utop się.
Jak na razie chodzę po tej wodzie. Tu jest droga. Kurde, mogę? Nie zauważyłem tego kamienia wcześniej.
O.
Demony pewnie przyjdą.
Dla ciebie to chyba dobra wiadomość. Lubisz demonków.
No dobra. No jak zwykle, nie? Impreza musi być. Impreza zawsze musi trwać. Dobra.
Twoi widzowie zresztą też chyba lubią demonków.
No! Już słyszę. Ale nie wiem gdzie. Gdzie jest?
Chodź malutki, chodź, o, jakieś ładne leczenie mamy tutaj, chodź. Proszę bardzo, raz go w łeb. Raz go w dupę. W dupę to rękę.
Jeszcze kurwa? No może nie, bardziej w łeb.
To się źle
Co za stwór. Cienie. Karny stuwa. Znaczy zarżnąłem ich bez pamięci.
To musisz teraz do tych drzwi coś wiesz, wcześniej tutaj.
Mhm. Mhm. Pamiętałem drogę.
Ojej, otwarte drzwi.
Kurwa, kto do mnie pisze?
Otwieramy.
Anka. Moja Anka. Jedziemy z tym koksem, otwieramy.
Najarana Anka.
Nie, no coś ty, moja Ania jest piękna i seksowna.
<laughs> Jak to tam mówisz, twoja nie jest piękna i seksowna?
Jest piękna i seksowna. Dobra. 90. Kurwa, tutaj jest za dużo przestrzeni. Tutaj będzie się coś działo pięknego.
Będzie demolka.
O, raczej. O, już idzie, idzie.
Tam rozbiegł go. O, właśnie. Halo.
Gdzie mi fikołki dajesz? Sieczka?
Ścieżka, razy dwa.
No i karny.
Parła.
Gdzie mi tam za dupą? Sieczka następna. Adios. Temu nogę obciąłem. Więcej was tu nie było? Tak.
Coś mu się wylewa. Ojej, ojej, oj. Nie uciekaj, nie uciekaj, proszę, zostań.
Gdzie mi zbiegasz? Chodź tu.
No nie uciekaj, że my się dobrze bawimy.
Do nogi, kurde. Tak, w dupie cię mam, nie będę cię. Dziękujemy.
Tak fajnie się bawił.
O, idą następne. Chodź, chodź, chodź.
Pajączki, chodź.
Ominąłem go? Widziałeś kamień od nich?
No czemu ci podchodzi pod miecz? Ty się chcesz z nim bawić.
O, dwóch podeszło. Po zabawie przyszli. Ja już wam pokażę. Chodź.
Jesteś mało rozmowni.
Kurwa.
Tylko łe, łe, łe.
No, widzę. Dla pewności. Co mi za dupą znowu?
Kurwa, muszą się tak drzeć.
Nie wiem. A to go prosto zastrzelę.
Można i tak.
Tak, tylko że tu jeszcze następny.
A ten kuleje, ale biegnie. Patrz, a mu łeb ucięło.
No, kuleje.
Mówię, w łeb to jest najważniejsze. W łeb. Tak samo jak ten w łeb daj, w łeb.
Tak, tak, tylko że... No, tylko kurde, czekaj, bo mam tutaj panienkę jeszcze jedną. Cały czas chyba w łeb teraz ładuję. Nie takie hop siup, żeby w łeb trafić.
Ktoś puka? Nie, ważne, w dupie. Jedziemy dalej.
Łeb, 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 łeb. Łeb, łeb, od razu w łeb.
Było w łeb. Zdrowie na 40, coś jeszcze dostanę? Nic. Dobra, pójdziemy.
Tęcza w Warszawie się tam paliła.
No i dobrze. Dobra, tutaj nie, bo już widzę, że drzwi nie otworzę. Więc gdzie by tu pójść? Pójdę tam. Może tędy przejdę, ale dziwię się, że tutaj no, fajnie to wygląda, ale patrz jak nadziali ich wszystkich, kurwa. Tutaj coś jest ciekawego dla mnie, czy nic? Zgaduję, że nic, kurwa. Po grudę gówno przyszedłem tutaj. Dobra, idziemy tam.
No, miałem się uczyć matematyki. A Łukasz zawołał mnie, żeby grać z nim. No to ja. Na to jak na lato.
No i gitara. Oj tam, majcy się połóż się na południe.
Jak to się mówi? Majca nie zając.
Nie ucieknie. Dobra, jedziemy dalej.
Właśnie. Bez spiny są inne terminy.
No wiadomo.
Jutro jest kartkówka, no.
Dobra, poradzimy sobie jakoś. Ale zajebiście to wygląda. Czysto?
Twój wóz.
A moja furka.
Wsiadamy, jedziemy na dziewczynki.
Nie, jeszcze nie pojedziemy nika, bo tutaj panienki są. Jeden z karabinem.
Weź, pozabijaj to gówno.
Panienki z karabinami, chodźcie. Dopóki karabinu chyba nie dostanę, to ciekawe, czy dostanę karabin.
I słabe te karabiny mają.
No wiesz co, słabe jak na razie, bo ani jeden chyba mnie nie drasnął, o ile dobrze zauważyłem. Ale chcę się pozbyć, tych z mieczem sobie zostawię, bo ich pokroimy później.
Patrz, jak na ciebie wyskoczył. Dobra, go. Uuu, cała głowa do ciebie leciała jakby.
Ale to było cudnie. Dobra, idziemy dalej. Który następny? Czekaj, wypróbujemy tą całą manę. Gdzieś jaki...
Ohohohoho.
Faktycznie sieczka, ale tu jeszcze jeden typ z karabinem. Dajcie mi ten karabin.
No i nie mam. Aż się machnął, gościu. Jesteś za wolny.
Kurwa, to było piękne. Coś tu jeszcze jest? Muszę to pewnie pomieszczenie sprawdzić, bo one tu kurwy wyszły stąd.
Pozabijali tyle ludzi.
No tu nie byłem, bo widzę, że szafka otwarta.
Gady jedne.
Pieniądze wszędzie. I kurwa widać po szafkach, jakbym posprawdzał wszystko, ale nie będziemy sprawdzać, dużo by nie ma sensu. Wejdźmy, tu był chyba ten komendant, co mnie... Co tu jest? Ciekawego coś tu jest? Tu mnie trzymali?
Żem nie był. Zaraz pewnie pojedziemy autem, tylko pewnie kluczyki. Albo co? Mi coś kazywało iść, ale nie wiem co. To jest chyba ciekawość. Następne pieniądze. Od razu przy gościu, patrz jak go rozjebali. Oni się chyba bronili, a ja ich wszystkich wytukłem. No trudno. To ich sprawka.
O fucking.
Kurwa, co się stało?
Co żeś ty oddupcył?
No właśnie nie wiem. Dobra. Mhm.
Dobra, puścić?
Mhm. Dobra. Zaraz będziemy... Dalej, niech się to załączy. Nie wiem, co się stało, kurwa, spadłem z czegoś? Ciekawe.
Ci łapki spadły.
Kurwa, jestem tutaj. Dobra, szybko ich wytniemy. To są te bestyjki znowu. Będziecie mieć najwyżej déjà vu. Bo tutaj się pojawią, więc ja to ich szybko ich wytnę. Nie będziemy się cackać. Idziemy dalej. Jeden. A, z buta jak szybko W nacisnę.
Łukasz, masz jakieś ciastko?
Nie mam właśnie. To się jeszcze nagrywa.
No ja mam ciastko, więc to już jakieś ciastko.
Chodź. Dobra, trzeba szybko, bo déjà vu będą mieli. Chodź. Wszystkich? Nie. Czekaj, czekaj, kurwa. O coś się zahaczyłem. Gdzie jesteś? Za dupą moją?
Nie wiem.
Ten ma chuj pancerz. Już po pancerzu.
Ja muszę was na chwilkę opuścić, ale zaraz tutaj wrócę.
No to idź, Adam. Spoko.
Ja
To... Pusto. Jak chcesz ciastka, to są tutaj pod stołem. Jakieś zostały.
3, 1.
Moje ciastka. Jak chcesz, pozostały wczoraj. Dobra, kroimy ich szybko, kurwa, nie mam czasu. Nie będziemy tam wchodzić do tego pomieszczenia, bo nie ma sensu, bo tam nic nie było. Chociaż przynajmniej mam pewność. Nie zdążył się przemienić. Jadka na wesoło. Karnych z 500 piczki. O kurwa. To była piękna ta jadka, dobra. Idziemy tam, gdzie miałem wcześniej. Czyli idziemy po tych kamieniach. Idziemy szybko, szybko, szybko.
Zapierdziela rolnik na dolinie. Ja, ho. Kolega już wrócił. Tylko smacznego.
Dzięki.
Dobra, tu będą też babeczki moje, więc ich pokroimy szybko.
Znowu ci...
No spokojnie, jeszcze szybko ich tam. O, tylko to potrafisz powiedzieć?
Bo go boli.
No to chyba dobrze. Będą mieli déjà vu, no trudno. Patrz, kurwa, ciąłem mu w łeb i nic. Jeszcze tutaj dwóch.
Ja bym się bardziej tej katany bał jak tej broni. Bo broń to cię postrzeli, a katana to ci nogę utnie.
Powiem ci to. Nogę, kurde, ja już łeby obcinam. Zrobimy na harakiri.
Uhu. Ręka, noga.
Łos na ścianie. Ale jeszcze skurwiela widzę z bronią.
Co jeszcze zrobił?
Co ja zrobiłem? Dobra, na pewność. Dobra, chodź. Kończymy z tobą.
No ale gościu, nie będziesz się tym posługiwać, to wypadł. Nie żyjemy.
Na pół najlepiej nie będziemy się tak cackać z nimi. Ten to najlepszy był. Umarłeś? No teraz chyba nie żyję.
Teraz na pewno.
<laughs> No.
<coughs>
Mogę wsiąść już do tego mojego wózka? Czy coś tu muszę jednak sprawdzić na tej górze? Otwieraj mi tą furkę. Gdzie moja furka? A tu.
Siapnąć, kurwa.
O.
Fajki widzę. No jak to Łukasz?
No co? Kurde, jeszcze demon. Imię. Aha, bo ja mam ten pakt. Ale przyda się ten pakt. Wszystkich zabitych. No i zarąbiście. Imiona demonów. Jakiś joj. Jakiś choj, kurwa.
Kurwa, a zaprosił go ktoś do twojego wozu?
Nie wiem, no nikt kurwa właśnie, ale dobra, niech se już siedzi.
Dobra, niech się siedzi gdyby.
Zobaczymy.
No ja osobiście nie bym wyjebał.
Też by wyjebał, ale on ma więcej mocy niż ja. Może mi więcej da, to będzie impreza jeszcze lepsza niż była. No. Młody pelikan, dobra. Odpalamy. Muzyczka.
Wypad z fury. <laughs> Wypad z fury. Ile dostajemy? Zabicie wrogów. Kurde, karny. Aha. Ładnie. Dobra.
No i na tym zakończymy dzisiejszy odcinek, kończymy misję.
Tak. Tylko czekajcie, zobaczymy tylko urywek, co będzie dalej. Ciekawość to ciekawość. Niech się zapisze, bo nie było auto. O, to będzie... Bo po co więcej? Dobra. Rozdział drugi. Jestem ciekawy, co tu jest. Tak zobaczę z lupa. Niech się zapisze na tym i będzie dobrze. Tutaj zapiszemy. What the fuck? Patrz. Pieski to zabici. Co tu się kurwa stało? Ale to już zobaczymy w następnym odcinku, nie będziemy się teraz bawić w to. Więc łapki w górę, dziękujemy za uwagę i żegnamy się z wami.
Łapy w górę!
No to papa.
Jo, jo, jo.